Halo. Jazdę by chciało umówić. No dobrze, no damy radę, damy radę. Którą ma godzinę? Dwudziestą siódmą. No to się bardzo dobrze składa. A bo instruktorki mamy. No nowe takie, fajne takie. No spodobają się.
No to trójeczka i druga w lewo.
Ale my przecież jeszcze z placu nie wyjechaliśmy.
Faktycznie.
Do jakiego skrzyżowania dojeżdżamy?
Nie wiem. Równorzędne?
Niech no sprawdzę. Równorzędne? Nie wydaje mi się.
Dzień dobry.
Dobry.
Ja bym się chciała na kurs zapisać.
Słucham?
Ja bym się chciała na kurs zapisać.
Na, na kurs zapisać. Wacław, mógłbyś panią obsłużyć, bo na kurs by chciała się zapisać.
Poczekaj, poczekaj chwilę. Ale o co chodzi?
Na kurs zapisać.
To do kolegi raczej.
Kolegi. Loleczku, pani by się chciała na kurs zapisać, może obsłużysz panią, bo tu czasu nie ma dzisiaj za dużo.
Nie, mi się nie chce, nie, weź ty, masz tu umowę, wzór, nie? Weź to, weź.
No ale znowu jak, tego nie będzie jakby, nie wiem, no to coś do roboty byście się wzięli. No dobrze, tu mamy wzór umowy, w takim bądź razie.
Którą mamy dzisiaj godzinę?
Dwudziestą siódmą.
Jedziemy na Chełm. Poradzisz sobie. Jedyneczka i do przodu.
Ale miałam dziwny sen. To był sen?
Tak, na szczęście to był tylko sen. Codziennie każdy z naszych pracowników jest na odpowiednim miejscu, aby kurs, który u nas realizujecie, kończył się waszym sukcesem na egzaminie państwowym. Od dwudziestu siedmiu lat Ośrodek Szkolenia Kierowców Poldek organizuje kursy prawa jazdy wszystkich kategorii oraz szkolenia na podnoszenie kwalifikacji kierowców zawodowych.
piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku to dzień naszych urodzin. Dziękujemy wszystkim absolwentom i kursantom za wasze wieloletnie zaufanie. Do zobaczenia na drodze.